dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kourou, Gujana Francuska. Startuje rakieta Ariane pięć, wewnątrz której znajduje się teleskop kosmiczny Jamesa Webba. Jedną z jego głównych misji jest obserwacja najwcześniejszej fazy wszechświata, jaka jest możliwa do zbadania naszą obecną technologią. Jak dotąd obserwacje z teleskopu Hubble'a podtrzymywały spójność teorii o Wielkim Wybuchu. Czym starsze docierało do nas światło z odległych galaktyk, czyli czym bardziej obserwacyjnie cofaliśmy się w czasie do wcześniejszych faz istnienia wszechświata, tym młodsze widzieliśmy galaktyki w coraz to wcześniejszych fazach rozwoju. Prowadziło to do oczywistej konkluzji, że jeżeli zbudujemy odpowiednio zaawansowany teleskop, który będzie w stanie zebrać dane z jeszcze młodszego okresu, będziemy w stanie, przynajmniej z kierunku, w który spojrzymy, zaobserwować pierwsze galaktyki, jakie kiedykolwiek powstawały i, co jeszcze istotniejsze, przekroczymy tę granicę, a za nią jedynym światłem, jakie zobaczymy, będzie dochodząca z praotchłani rozproszona pozostałość blasku po wielkim wybuchu. Tak jednak się nie stało. Największe w historii cywilizacji ludzkiej zwierciadło teleskopu kosmicznego o średnicy sześć i pół metra, przekładające się na dwadzieścia pięć metrów kwadratowych powierzchni zbierającej światło, zajrzało w niezbadaną dotąd przeszłość i dokonało odkrycia, które wstrząsnęło światem nauki. I to tak naprawdę, nie tak jak krzyczą do nas clickbaitowe miniaturki tysięcy YouTube'owych filmików o niewiarygodnych, przerażających, szokujących przełomach i odkryciach, które naturalnie w niemal każdym przypadku tylko marnują nasz czas. Za nieuformowanymi, młodymi, w czasie, w którym wyemitowały światło, które teraz odbieramy, galaktykami, teleskop Jamesa Webba nie odkrył emanującej śladem po wielkim wybuchu pustki prowadzącej do początku wszechświata, lecz kolejne, prastare, ogromne, uformowane galaktyki. Wedle jak dotąd przyjmowanych obliczeń, galaktyki, które uformowały się do takiej postaci około siedemset milionów lat po wielkim wybuchu, co nie zgadza się z żadnymi wcześniejszymi obserwacjami oraz wyliczeniami dotyczącymi wieku wszechświata, a granica ta była i jest przesuwana coraz dalej. szóstego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na swojej oficjalnej stronie, linki dla zainteresowanych zostawiam w opisie filmu, NASA opublikowała artykuł, w którym opisuje odkrytą przez teleskop Jamesa Webba galaktykę o nazwie C I R S jeden zero jeden dziewięć, w centrum której znajduje się supermasywna czarna dziura. Gdyby dotychczasowe obliczenia były zgodne z prawdą, galaktyka ta musiałaby uformować się pięćset siedemdziesiąt milionów lat po wielkim wybuchu, co wedle całej aktualnej wiedzy astrofizycznej jest niemożliwe, ponieważ by doszło do powstania takiego obiektu, gwiazda musi uformować się w procesie zapadania grawitacyjnego chmury materii, wytworzyć określoną ilość energii w procesie fuzji jądrowej, urosnąć do rozmiaru, który nie dopuści do eksplozji gwiazdy, czyli efektu supernowej, lecz doprowadzi do jej zapadnięcia do stadium czarnej dziury, wokół której następnie skupi się i zacznie wirować energia całej galaktyki. A żeby doszło do takiego zjawiska, musi minąć ponad miliard lat.
Czy to świadczy o tym, że wielkiego wybuchu nie było? Niekoniecznie. Najprawdopodobniej świadczy to o tym, że historia po raz kolejny zatoczyła koło. I tak jak przez całe dzieje ludzkości myśleliśmy, że otaczająca nas przestrzeń jest mniejsza niż w rzeczywistości. Od wyspy, za którą nic już nie ma, kontynentu, który kończy się za nieprzemierzalnymi górami, świecie, którego ostateczną granicą jest lodowiec, układzie słonecznym, wewnątrz którego mieszczą się wszystkie gwiazdy, galaktyce, która jest wszystkim, co istnieje. Tak mogliśmy po raz kolejny pomylić się co do rozmiarów wszechświata i jego wieku, który już wcześniej, będąc niewyobrażalnie prastary, przekracza granice naszego pojmowania wielokrotnie dalej i dalej. Dobra, ale obserwacje wskazywały na to, że czym głębiej spoglądamy w przeszłość kosmosu, tym młodsze są galaktyki. Więc skąd ponownie stare galaktyki za tymi młodszymi? Odpowiedź może być prostsza, niż się to z pozoru wydaje. Jeżeli materia supergromad galaktyk układa się w taki sposób, że spoglądając w przeszłość widzimy ich coraz młodsze formy, po czym ponownie występują te rozwinięte, wskazuje to na wzór fali. Wszechświat może mieć kształt rozchodzących się we wszystkie strony, bądź pod jakimś kątem, jak dżety z kwazarów, fal. By potwierdzić to obserwacyjnie, musielibyśmy zbudować teleskop na tyle zaawansowany, by był w stanie odebrać obraz z przestrzeni za młodymi galaktykami, przeniknąć przez całą kolejną falę rozwijających się galaktyk, dotrzeć do jej krańca, zaobserwować po raz kolejny młode galaktyki, a za nimi ponownie stare, rozwinięte. Ale z tym może być problem. Nawet jeżeli osiągniemy poziom technologiczny, by skonstruować urządzenie o takich możliwościach obserwacyjnych, możemy nie być w stanie dostrzec wzoru dalszych fal wszechświata, gdyż prędkość rozchodzenia się tych fal, czyli to, co jak dotąd nazywaliśmy prędkością rozszerzania się wszechświata, powiększa odległość od naszego miejsca obserwacji do kolejnej fali na tyle, że odległość ta przekracza czas, w jakim światło z miejsca kolejnej fali jest w stanie do nas dotrzeć. Już teraz wiemy, że takie zjawisko faktycznie występuje i większość przestrzeni wszechświata, do której odległość jest większa niż na zaobserwowanie jej pozwala prędkość światła, nigdy nie będzie dostępna dla naszych oczu, a przynajmniej nie za pomocą technologii, której obecnie używamy. Jeżeli teleskop Jamesa Webba odkrył zaledwie skraj pierwszej fali, tej naszej, a kolejna znajduje się za granicą możliwości obserwacji, możemy nigdy teorii falowego wszechświata nie potwierdzić za pomocą obrazów uzyskanych z teleskopów, ale w przyszłości mogą pojawić się inne metody badawcze, które tę teorię potwierdzą lub jej zaprzeczą. Póki co za teorią falowego wszechświata, poza zdjęciami z teleskopu Jamesa Webba, przemawia kilka innych faktów. jeden. Inne odkrycia potwierdzające korelacje między mikro a makro skalą wszechświata. Na temat tych powiązań napisano mnóstwo książek i wielokrotnie potwierdzono tysiące z nich. W przypadku aktualnie omawianego tematu sprawa jest oczywista. Fale są wszędzie. Świetlne, dźwiękowe, elektromagnetyczne, radiowe. Więc sposób rozchodzenia się wszechświata w takiej właśnie formie zdaje się naturalny, zgodny z prawami fizyki. dwa.
Potwierdzone obserwacyjnie zjawisko rozszerzania się wszechświata i powiązanej z nim tak zwanej ciemnej energii. Widoczne rozszerzanie wszechświata byłoby efektem rozchodzenia się fali, natomiast ciemna energia energią pochodzącą z pierwotnego impulsu, który te fale spowodował, bądź powoduje je nieustannie. trzy. Wykazane w tysiąc dziewięćset szesnastym roku przez Alberta Einsteina fale grawitacyjne wynikające z jego ogólnej teorii względności w postaci zmarszczek w czasoprzestrzeni. W przypadku falowego wszechświata część z tych fal grawitacyjnych pochodziłaby od fal wynikających z kształtu wszechświata i jego przemieszczania się. Tu należy zaznaczyć, że część fal grawitacyjnych została zinterpretowana przez naukowców jako pozostałości po kosmicznych zjawiskach, takich jak zderzenia czarnych dziur. To teraz co powoduje te fale? Możliwe, że jakkolwiek jej nie nazwać, energia będąca źródłem fal wszechświata jest początkiem wszystkiego. Lub powstawanie fal jest jedynie zjawiskiem występującym w wyniku oddziaływania energii z warstw rzeczywistości, których na aktualnym etapie rozwoju ludzkiego umysłu nie jesteśmy w stanie zrozumieć. Brzmi to na paradoks, gdyż jak coś może oddziaływać na wszechświat, który niby jest wszystkim? Ale pamiętajmy, że paradoks może być jedynie kolejnym ograniczeniem naszego rozumu, a rzeczywistość może wykraczać poza wszelkie wymiary i wyobrażenia, jakie jesteśmy w stanie sobie wykreować. Wszystko jest falą!
No to za chwilę uspokoimy ten sztorm.
Powiedzcie mi, czy wam się taki kształt wszechświata podoba, czy wam się nie podoba, czy byście woleli inny kształt.
Panie Łukaszu, prosiłam, żeby nie wychodzić z sali. Na jeziorze wielka burza.
Na jeziorze są fale.
Tak, i kaczuszki, i łabądki.